A my tymczasem z okazji 100. wydania naszej Silver TV mamy tort ufundowany i jako upominek od Julity i jej męża. Bardzo dziękujemy, Julitko i Jarku, za ten wspaniały tort. Ale ja tak jak obiecałam, słuchajcie, ja tego nie robię sama. Ten splendor, który spływa, to jest splendor zasłużony całemu zespołowi. I teraz, uwaga, chciałabym podziękować zespołowi i ekspertom. Przede wszystkim chciałabym zaprosić tutaj na chwilę i podziękować Zbyszkowi. Nie wiem, czy on wyjdzie. Słuchajcie, to jest człowiek, bez którego by nie było nic. To jest gość, bez którego by nie było nic. Potem Julita, dzięki której dzieje się bardzo dużo rzeczy. Julka, Julka, Julka. Teraz Piotruś Suski, chodź Piotruś, niech tu ktoś ze mną wreszcie stanie. Piotrusio, to on nas rozgrzewa, ćwiczy bardzo dobrze.
Ja już dostałem tutaj ten.
Piotruś, Blanka, gdzie jesteś? Blania, Blania, chodź, tutaj zostańcie ze mną, żeby wszyscy zobaczyli, jak nas jest dużo. Dorotka Dzięcioł, gdzie jesteś, kochana nasza, od Metamorfoz? Wiesia, Wiesiulku, zapraszam cię. To są wszyscy ci, dzięki którym to wszystko się dzieje. A potem kto tam jeszcze? No oczywiście, kto jeszcze jest? Wnuki Basi. Basiu, reprezentuj Amelkę i Wiktora, zapraszam. Naszych reporterów. Nie ma Basi, gdzieś poleciała. Dobrze, jest. Zapraszam cię. Asia Rosińska, pozdrawiamy, nie mogła przyjechać z Poznania. Adam Feder złamał rękę, ale sondę nagrał. Kasia Kryńska, którą reprezentuje Lidia z całego zespołu menedżerów. Lidziuniu, zapraszam serdecznie. Lidziuńku, dziękuję. O, prezenty, prezenty. Bardzo dziękuję. Ekipa Zbyszka, Tomek i Malwina. Od niedawna kopeć, kopeć. Oni wspierają Zbyszka w tych pracach. Marcin Pyć, który nas wspiera na YouTubie. Zapraszamy serdecznie. I ostatnia, ale nie najmniej ważna, Kornelka, która dołączyła do naszego zespołu. O! Kolejna przygoda z alkoholem mnie czeka. Ale dziękuję bardzo, Kornelusiu. Ale są jeszcze inne osoby. Michał Domaszewski dba o nasze zdrowie. Zapraszamy. Doktor Michał Domaszewski. Dorota Zawadzka się rozchorowała, nasza pani psycholog, ale osobę, która nam daje mnóstwo fajnych wskazówek na temat budowania relacji, szczególnie z dziećmi, pani psycholog, nasza ulubiona Marta Chrościcka, zapraszamy.
I Agnieszka Dobrowolska, która nam opowiada o książkach dla dzieci, żeby nie powiedzieć o książeczkach, bo mnie zaraz trzepnie. Słuchajcie, cykl o książkach wznowimy, planujemy to z Agnieszką. No i zapraszamy jeszcze osobę, bez której to wszystko byłoby o kant dupy potłuc, czyli Monika Sikora, która nas rozlicza z urzędami. I zapraszam też firmy, które z nami współpracują na stałe. Dzięki Marlenie Kleście z marki LifeWave poznaliśmy cudowne działanie bioelektrod.
Dzień dobry, dzień dobry.
Upiększa nas uzdrowisko. Jest. Zapraszam, Ewelinko. Miała być z nami też Ania od Naszani, ale też ma jakiś temat zdrowotny. Swietłanko, też cię zapraszamy. Zapraszam wszystkich w ogóle, kto wejdzie w kamerę. I zapalcie już ten tort, bo mi język ucieknie. Beatka Lenart, nasza fotograf. Zapomniałam to wszystko z wrażenia.
Dobrze, nie ma sprawy. Ja zawsze na backstage. Tu kwiaty od babci, a tutaj coś słodkiego.
Chodźcie, dziękuję bardzo. O, masz, no jasne. No, o, moje ulubione, małpo jedna. Makaroniki, jakby ktoś się pytał. Cudownie. Zapraszamy. O, Ania Petra nasza. Ania, słuchajcie, ostatnio buszowała na targach.
Szampana to.
Kolejna przygoda alkoholowa. Nie wiem, jak ja to przeżyję wszystko.
Nie ma nikogo tam.
Wspaniale. Zapraszamy wszystkich teraz do chwili celebracji tortu. Doktor Domaszewski, słuchajcie, ma w sobie ogień.
No właśnie nie bardzo.
Uuu! Adrian, cześć! To jest Adrian tam, lata. Dziękujemy bardzo za tego drona.
Włożyli dobrą.
No i co?
To jakoś nie rady.
To tył naprzód chyba włożone.
Dobrze, słuchajcie, bo się zrobiło już straszne zamieszanie. Ja myślę, że tort sobie podzielimy już na zapleczu. A teraz najwyższa pora. O, jest! Uuu! No to teraz to 100 lat jedziemy.
To jest odwrotnie włożone.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Fantastycznie. <laughs> Słuchajcie, kochani, a teraz zwiało mi scenariusz i to by był koniec programu.
Ba-doo-ba-doo-ba-dee-ba-doo-ba-doo-ba-doo.